Tutaj masz piękny widok na tokamak J T sześćdziesiąt S A. Tokamak jest najnowocześniejszym konceptem do tej pory, aby odtworzyć moc Słońca tutaj na Ziemi i produkować energię z fuzji.
W obiekcie na północ od Tokio w Japonii cicho uruchomiono największy na świecie reaktor syntezy termojądrowej. Maszynę, która działa w temperaturze ponad dziesięć razy wyższej niż jądro Słońca.
Tokamak Energy Incorporated i w Japonii, co opowiada historię naszej globalnej obecności.
To nie jest kolejny eksperyment naukowy. To ostateczna próba generalna technologii, która może na zawsze rozwiązać globalny kryzys energetyczny. W tej chwili, w tym budynku, naukowcy uczą się, jak kontrolować maleńkie sztuczne słońce, a to, co zaraz zobaczycie, pokazuje, jak Japonia buduje przyszłość całkowicie niezależną od paliw kopalnych. Sztuczne słońce w Naka. To jest reaktor, w którym uczymy się kontrolować gwiazdę. W Naka w Japonii monumentalny reaktor J T sześćdziesiąt S A jest teraz w pełni operacyjny. Ta kolosalna maszyna w kształcie pączka, zwana tokamak, jest wynikiem partnerstwa pięćdziesiąt na pięćdziesiąt pomiędzy Japonią a Unią Europejską. Zbudowana przez ponad siedemdziesiąt firm przez ponad dekadę, jest teraz największym działającym tokamakiem nadprzewodzącym na Ziemi. Jej rola jest bardzo konkretna i bardzo ambitna. J T sześćdziesiąt S A jest bezpośrednim poprzednikiem i poligonem testowym dla ITER, jeszcze większego międzynarodowego reaktora syntezy termojądrowej budowanego we Francji. ITER ma odpowiedzieć na jedno pytanie. Czy synteza może produkować więcej energii niż zużywa w pełnej skali? J T sześćdziesiąt S A pełni inne, ale równie krytyczne zadanie. Musi odkryć, jak kontrolować tę energię w sposób stabilny i efektywny. To miejsce treningowe, gdzie naukowcy ćwiczą ujarzmianie gwiazdy, zanim zapiszą te lekcje w wielomiliardowych elektrowniach. Kiedy J T sześćdziesiąt S A osiągnął pierwszą plazmę pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, stworzył pętlę przegrzanego gazu wirującą wewnątrz magnetycznej klatki. Ten moment potwierdził, że maszyna działa. Teraz zaczyna się prawdziwa praca. Każdy nowy strzał będzie wydłużał plazmę, podgrzewał ją do jeszcze wyższej temperatury i eksperymentował z kształtami oraz konfiguracjami, które ułatwiają podtrzymanie syntezy. Konsekwencje są głębokie. Każda sekunda stabilnej plazmy w J T sześćdziesiąt S A staje się danymi na kolejny krok. Demo, prototypową elektrownię syntezy termojądrowej zaprojektowaną do bezpośredniego zasilania sieci elektrycznej. Ten reaktor w Naka to nie jest projekt poboczny. To tutaj na bieżąco powstaje instrukcja obsługi dla pierwszych na świecie komercyjnych stacji syntezy termojądrowej. Wewnątrz maszyny, która łamie prawa fizyki.
Aby zrozumieć, dlaczego ta maszyna ma znaczenie, trzeba zobaczyć, co dzieje się wewnątrz niej. W centrum znajduje się toroidalna komora wielkości małego basenu, mieszcząca około stu trzydziestu metrów sześciennych plazmy. Zwykły gaz wodorowy jest wtryskiwany, a następnie bombardowany falami radiowymi i wiązkami cząstek, aż osiąga dwieście milionów stopni Celsjusza. W tej temperaturze atomy rozpadają się na plazmę, elektrycznie nałożony roztwór elektronów i jąder atomowych. Nic na Ziemi nie może dotknąć tak gorącego materiału. Każda solidna ściana natychmiast by się wyparowała. Dlatego plazma nigdy nie dotyka ścian. Zamiast tego jest zawieszona w powietrzu dzięki starannie ukształtowanemu polu magnetycznemu, niewidzialnej klatce utworzonej przez nadprzewodzące cewki owijające stalową powłokę. Tu robi się niemal surrealistycznie. Magnesy, które utrzymują tę gorącą jak gwiazda plazmę na miejscu, muszą być schłodzone do około minus dwustu sześćdziesięciu dziewięciu stopni Celsjusza, zaledwie kilka stopni powyżej zera absolutnego. W tej samej maszynie masz jedno z najgorętszych miejsc w Układzie Słonecznym, unoszące się zaledwie centymetry od jednego z najzimniejszych miejsc we wszechświecie. Cała konstrukcja waży tysiące ton, a istnieje po to, by utrzymać coś bezmasowego. Pierścień gorącego jak gwiazda gazu zawieszonego w zamrożonym metalowym pączku. To ułożenie wyjaśnia także, dlaczego fuzja jest z natury bezpieczna. Jeśli coś pójdzie nie tak, magnesy stracą moc, czujnik zawiedzie, wystąpi zakłócenie. Plazma natychmiast dotyka ściany, przekazuje swój ciepło i znika. Nie pozostaje paliwo, by podtrzymać reakcję łańcuchową. Ogień fuzji gaśnie jak świeca na wietrze. To, co J T sześćdziesiąt S A dodaje do tego obrazu, to kontrola. Wcześniejsze tokamaki mogły zapalić plazmę i utrzymać ją przez kilka sekund. J T sześćdziesiąt S A jest zaprojektowany, by podtrzymać ją przez około sto sekund i robić to w zaawansowanych kształtach, które ułatwiają fuzję. Plazma może być wydłużona, ściśnięta lub przesunięta, a każda nowa konfiguracja ujawnia coś o tym, jak utrzymać miniaturową gwiazdę stabilną, nie pozwalając jej zgasnąć lub rozedrzeć maszynę. Nigdy. Kończące się paliwo, które zmienia równanie. Reaktory fuzyjne takie jak J T sześćdziesiąt S A działają na dwóch prostych izotopach wodoru, deuterze i trycie. Deuter jest rozpuszczony w zwykłej wodzie morskiej, co oznacza, że każda wanna na Ziemi cicho zawiera go wystarczająco, aby zasilić całe życie jednej osoby. Tryt, drugi składnik, jest rzadki w naturze, ale może być wytwarzany wewnątrz samego reaktora przy użyciu litu w specjalnych kocach hodowlanych wbudowanych w ściany.
Razem tworzą źródło paliwa znacznie bardziej obfite niż ropa naftowa, węgiel czy gaz ziemny. To jest część, której większość ludzi nigdy nie zdaje sobie sprawy. Paliwo fuzyjne jest praktycznie niewyczerpywalne na ludzką skalę czasową. Jeden gram paliwa Deuter-Trit zawiera tyle energii, co tysiące galonów ropy naftowej. Około sześćdziesiąt kilogramów paliwa fuzyjnego może wyzwolić tyle energii, co setki tysięcy ton ropy naftowej. Mała, wielkości ananasa, ilość równa się dziesięciu tysiącom ton węgla. Reakcja wytwarza hel jako główny produkt uboczny, który jest gazem obojętnym i nie tworzy długotrwałych odpadów radioaktywnych, które musiałyby być przechowywane przez tysiąclecia. Nie ma także ryzyka niekontrolowanej reakcji łańcuchowej, ponieważ plazma musi być aktywnie utrzymywana. Jeśli magnesy przestaną działać, reakcja ustaje. Jeśli więc fuzja jest tak idealna, dlaczego świat jeszcze na niej nie działa? Odpowiedź jest prosta i brutalna. Utrzymanie plazmy w stabilnej temperaturze dwustu milionów stopni przez minuty, zamiast ułamków sekundy, jest jednym z najtrudniejszych problemów kontrolnych, z jakimi kiedykolwiek zmierzyli się inżynierowie. Turbulencja, niestabilności i drobne wahania pól magnetycznych mogą zabierać energię plazmie albo powodować jej uderzenie w ściany. J T sześćdziesiąt S A został zbudowany właśnie po to, aby pokonać tę barierę. Jego misją jest utrzymywanie plazmy przez długie impulsy, kształtowanie jej w sposób minimalizujący turbulencje i testowanie dokładnych warunków, jakie ITER będzie potrzebował, gdy będzie próbował osiągnąć dziesięciokrotny wzrost energii w nadchodzących latach. ITER pokaże, że fuzja może generować energię netto na skalę reaktora. J T sześćdziesiąt S A pokaże, jak taką moc kontrolować na tyle dobrze, aby zaprojektować elektrownię, którą rzeczywiście można podłączyć do sieci. Fuzja nie jest pojedynczą maszyną, to sztafeta. Teraz Japonia biegnie najtrudniejszy odcinek tego wyścigu, gdzie naukowe marzenie musi zostać przekształcone w działający prototyp źródła energii, które zasadniczo mogłoby zasilać cywilizację przez miliony lat. Globalny wyścig o opanowanie gwiazdy. Japonia nie próbuje poskromić gwiazdy w izolacji. Jest częścią globalnej rywalizacji, która postępuje szybciej niż większość ludzi zdaje sobie sprawę. Podczas gdy J T sześćdziesiąt S A rozpoczyna badania nad długimi impulsami i plazmami o wysokiej wydajności, Tokamak East w Chinach ustanowił własne rekordy, utrzymując plazmę o temperaturze przekraczającej sto milionów stopni przez ponad tysiąc sekund. Francuski reaktor West niedawno utrzymał stabilną plazmę w warunkach fuzji przez ponad dwadzieścia minut, testując komponenty z wolframu do przyszłych elektrowni. W Stanach Zjednoczonych Narodowe Centrum Zapłonu, National Ignition Facility, Użyło zespołu laserów, aby osiągnąć naukowy próg zapłonu, gdzie maleńki cel fuzji na krótko wyemitował więcej energii niż ta dostarczona przez lasery. Każde z tych osiągnięć odnosi się do innego fragmentu problemu. East dowodzi, że możemy utrzymać gorącą plazmę przez długi czas. West pomaga zrozumieć, które materiały przetrwają nieustanne bombardowanie neutronami. N I F pokazuje, że podstawowa fizyka zapłonu działa nawet w bardzo innej konfiguracji. Razem tworzą rodzaj rozproszonego mózgu, światowego laboratorium pracującego nad fragmentami tej samej układanki. J T sześćdziesiąt S A stoi w centrum tej sieci, ponieważ jest wystarczająco duży i elastyczny, by testować bezpośrednio istotne scenariusze dla ITER i Demo. Kiedy naukowcy w Naka kształtują plazmę, nie tylko próbują pobić rekord. Testują, czy przyszła elektrownia może działać przez godziny bez utraty stabilności. Kiedy East lub West wydłużają swoje długie serie impulsów, udowadniają, że algorytmy sterowania i materiały potrzebne do ciągłej pracy są w zasięgu ręki. Pytanie nie brzmi już, czy fuzja jest możliwa. Udowodniono to na różne sposoby wielokrotnie. Prawdziwe pytanie brzmi, kto pierwszy opanuje ją na skalę komercyjną i która konstrukcja, tokamaki takie jak J T sześćdziesiąt S A i ITER, czy niektóre z nowszych kompaktowych koncepcji, wygra wyścig do sieci energetycznej. Japońska rewolucja energetyczna na dwóch frontach. Podczas gdy Japonia i Europa uczą się kontrolować gwiazdę w Nakie, Japonia jednocześnie atakuje problem energetyczny z zupełnie innego kąta pod własnymi stopami. Zaledwie kilka kilometrów pod japońskimi rejonami wulkanicznymi leży strefa geotermalna nadkrytyczna, gdzie woda staje się duchowym płynem, mającym dziesięciokrotnie większą moc niż konwencjonalne źródła geotermalne. W latach dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku projekt głębokiego wiercenia w polu Kakkonda przypadkowo dotarł do skały o temperaturze przekraczającej pięćset stopni Celsjusza, topiąc instrumenty i zmuszając zespół do porzucenia odwiertu. Wtedy wyglądało to jak porażka. Dziś czyta się to niczym mapę. Japonia obecnie rozwija technologię. Ceramiczne rury z wyściółką, wiertła diamentowe syntetyczne i sterowanie trajektorią prowadzone przez sztuczną inteligencję, zaprojektowaną, by przetrwać ten podziemny ogień. Jeśli te nadkrytyczne zasoby będą mogły być bezpiecznie wykorzystane, kilka elektrowni zasilanych przez wulkany mogłoby zapewnić ogromną, stałą i wolną od węgla energię elektryczną na wieki. Jednocześnie Japonia buduje infrastrukturę powierzchniową, która wykorzysta tę nową energię. Pole badawcze w Fukushimie zajmujące się energetyką wodorową przetwarza energię odnawialną na zielony wodór na skalę przemysłową, skutecznie zamykając energię elektryczną w postaci paliwa. U podnóża góry Fuji powstaje Woven City Toyoty, będące żywym laboratorium, prototypem miejskim zasilanym wodorem, gdzie pojazdy autonomiczne, inteligentne domy i robotyczne usługi są splecione w jeden, reagujący ekosystem. W całym kraju pływające farmy słoneczne rozciągają się na tamach i zbiornikach wodnych, wykorzystując efekt chłodzenia wody dla zwiększenia wydajności i unikając konkurencji o ziemię. Japonia buduje warstwowy system energetyczny, w którym fuzja dostarcza ekstremalną gęstość mocy, nadkrytyczna geotermia zapewnia stabilną podstawę energetyczną, wodór oferuje magazynowanie i mobilność, a energia słoneczna wypełnia luki. To jest część, której większość ludzi jeszcze nie połączyła. Japonia nie tylko wynajduje nowe sposoby wytwarzania energii, przebudowuje całą swoją infrastrukturę, tak aby kiedy te reaktory i głębokie odwierty dostarczą ogromne ilości czystej energii, miasta, sieci i przemysł były już gotowe, by z niej korzystać. Co się stanie, gdy to faktycznie zadziała? Kiedy wyobrazisz sobie świat, w którym Japonia dysponuje prawie nieograniczoną czystą energią, jej inne megaprojekty przestają wyglądać jak science fiction, a zaczynają jak planowanie. Koncepcja podwodnego miasta, taka jak Ocean Spiral Shimizu, staje się bardziej realna, gdy stała, tania energia może napędzać odsalanie wody, badania głębinowe oceanu i sztuczne ekosystemy. Propozycje takie jak wieża Sky Mile, tysiąc siedemsetmetrowe pionowe miasto w Zatoce Tokijskiej, nagle mają dostęp do chłodzenia, odsalania i pionowego rolnictwa, które byłyby im potrzebne. Roboty fabryczne w formie humanoidów oraz autonomiczne zespoły budowlane, już testowane na japońskich placach budowy, nie napotykają już na koszty energii, które uniemożliwiałyby ich ciągłą pracę. Nawet przestrzeń kosmiczna wchodzi w tę historię energii. Drewniany satelita, taki jak Lignosat, zaprojektowany tak, by spłonąć czysto i nie pozostawić zanieczyszczeń metalowymi tlenkami w górnej atmosferze, wskazuje na przyszłość, w której zrównoważone materiały łączą się z tanimi startami rakiet. Długoterminowe badania nad kosmiczną windą opartą na nanorurkach węglowych brzmią dziś ekstremalnie, ale wpisują się w świat, w którym obfitość energii uczyniła koszt wyniesienia ludzi i sprzętu na orbitę rozwiązywalnym wyzwaniem inżynieryjnym, a nie trwałą barierą. To, czy wszystkie te pojedyncze projekty się powiodą, jest niemal drugorzędne. Ważne jest nastawienie, które za nimi stoi. Japonia traktuje energię nie jak towar do kupienia i sprzedania, lecz jak problem inżynieryjny pokoleniowy, który trzeba rozwiązać raz na zawsze. Obecnie przechodzi przez swoje inżynieryjne piekło fuzji i geotermii nadkrytycznej, aby kolejne pokolenia mogły żyć w świecie, gdzie niedobór nie jest domyślnym założeniem.
Japonia już włączyła maszynę, która zawiesza maleńką gwiazdę nad zamrożonym pierścieniem magnetów. Wierci w kierunku wulkanicznych zbiorników, które zachowują się jak naturalne baterie. Okablowuje całe miasta wokół wodoru i automatyzacji oraz przemyśla wszystko, od wałów nadbrzeżnych po satelity, przez pryzmat postfosylnej cywilizacji. Więc jedyne naprawdę pytanie, które pozostaje, brzmi: która z tych technologii, gdy już ujarzmimy te sztuczne słońca i głębokie silniki Ziemi, jako pierwsza odmieni twoje życie? I który kraj będzie najbardziej zaskoczony, gdy energia z fuzji jądrowej przestanie cicho być science fiction i po prostu stanie się częścią sieci? Daj nam znać w sekcji komentarzy poniżej. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.